Wskazówka zegara wzorcowego nieubłaganie niszczyła kolejne sekundy, niewidzialnym młotkiem wybijając tik-tak i powoli zbliżając następną minutę, ostatnią w tej godzinie. A potem południe, przyjdzie ważna gościni. Weronika była zdenerwowana, to będzie pierwsze spotkanie z mamą Dymitra, powiedział, że nie jest surowa, zwykła kobieta, która na pewno nie będzie czepiać się niczego. Ale dziewczynie i tak nie chciało się dawać powodów. Postarała się, żeby na przyjście Jeleny Siergiejewny wszystko było gotowe. Trochę przesadziła, już dwadzieścia minut siedziała poprawiając serwetki i zerkając na zegar. Ten tik-tak zaczynał ją denerwować. Mała nadzieję, że Dymitr z mamą nie będą się spóźniać. I oto ostatnia minuta. Weronika śledziła wskazówkę, a jej serce biło coraz mocniej. Już za chwilę godzina X będzie coraz bliżej. Jakby ludzie byli jak zegary, dokładnie w minutę przychodzący o wyznaczonej porze. Ale gdy wskazówka zegara stanęła na dwunastej, w korytarzu usłyszała inny tik-tak. Po płytkach zastukały czyjeś obcasy. Weronika zmarszczyła brwi z powodu tego dysonansu. Ktoś brutalnie wtargnął w jej rytm. Ale wewnętrzne oburzenie przerwał dzwonek do drzwi. Jelena Siergiejewna okazała się niełatwą kobietą. Wyglądała nie tyle na milion, ale dążyła do tego. Wysokie obcasy, sukienki trochę powyżej kolan w stylu biznesowym. Popielate loki, różowy błyszczyk na ustach, delikatne cienie, puszysta maskara na rzęsach. Weronika pewnie zauważyła każdy detal. Mimowolnie poprawiła swoją fryzurę i pewnie się uśmiechnęła. Nie rywalka, ale godna. Przyszła teściowa nie bez powodu wybrała styl biznesowy. Okazało się, że przyszła nie tylko po to, by poznać przyszłą synową i jej rodziców. Chciała poważnie porozmawiać o przyszłości swojego syna. Rodzice Weroniki spóźnili się dziesięć minut. Musieli pilnie pojechać na działkę. Tam rozstrzygała się kwestia wody. Choć dziś była ważne spotkanie, wierzyli, że córka sobie poradzi. Sama nakryje do stołu. Teściowa wywarła na nich ambiwalentne wrażenie. Chciała, żeby ślub przebiegł dobrze i żeby życie małżeńskie dzieci ułożyło się jak najlepiej, ale upierała się, że młodzi powinni mieć możliwość robienia wszystkiego sami. I ślub, skoro tego chcieli, i dalsze życie polegając tylko na sobie. Ale jednak złożyli się na uroczystość ze swatami. Jelena Siergiejewna nie mogła pozwolić, by jej syn miał przeciętny ślub. Choć zrobiła to bardziej dla siebie, musiała się pokazać. I Weronika, i jej rodzice przymknęli oko na to, jak pomogła teściowa. Tylko dużo rozmów i zamieszania. Dorzuciła jakieś grosze, ale dzięki niej udało się zaoszczędzić, ona znalazła restaurację, dogadała się co do rabatu.
Zamówiła fotografa i znalazła samochód. Wszystko taniej niż gdzieś indziej, ale dla swatów to nie ułatwienie, bo Jelena Siergiejewna oszczędzała swoje finanse. Myśleli, że na prezent, ale nie, na wesele tylko matka pana młodego niczego nie podarowała, za to wyglądała na sto procent i zwracała uwagę wszystkich na to, że wesele wyszło wspaniale, chełpiła się, ile dla tego zrobiła. A jaki jest pan młody? Uśmiechała się świeżo upieczona teściowa. Weronice bardzo się poszczęściło, że wszystkie dziewczyny jej zazdroszczą. Jelena Siergiejewna była podziwiana, ona całą sławę ściągnęła na siebie. Tak o wszystkim mówiła, jakby to był tylko jej zasługą. Syn przystojniak to na pewno jej, dobra już, ojca jego można nie wspominać, teściowa o nim nigdy nie wspomniała. Był taki, syna spłodzili, potem uciekł, ale alimenty płacił w całości. W pozostałym Jelena Siergiejewna to matka bohaterka, bo nie każda kobieta może się pochwalić takim synem. A chełpić się teściowa lubiła, a ponieważ sama nic szczególnego nie robiła, to bez skrupułów przypisywała sobie cudze zasługi. Weronika po raz pierwszy zobaczyła tę cechę teściowej na weselu, ale nie przywiązywała do tego wagi. Myślała, że teściowa przesadziła z alkoholem, język jej się rozwiązał. Wiele osób tak się zachowuje w takim stanie. Okazało się jednak, że u Jeleny Siergiejewny to było w naturze, nic na to nie poradzimy. Tego stanu euforii z powodu swojej ważności potrzebowała jak powietrza. Po ślubie młodzi zamieszkali u rodziców żony. Weronika i Dima razem studiowali na uczelni, właśnie skończyli naukę i znaleźli pracę. Może pospieszyli się z ślubem, ale przynajmniej byli nastawieni poważnie. Choć nie mieli grosza przy duszy, ale była miłość. Chcieli żyć razem i dobrze zrobili, że wstąpili w związek małżeński, po prostu się wyprowadzili. Teściowa powtarzała, że byliby jeszcze większymi młodzieńcami, gdyby zamieszkali osobno od rodziców, i uważała, że są w stanie, skoro oboje pracują. Powinno wystarczyć na wynajęte mieszkanie. Młodzi próbowali to zrobić, ale dopiero zaczynali swoją karierę w państwowej przychodni. Pensje małe, czynsz wciąż rośnie. Szukali mieszkań, ale w ich budżecie było to za drogie. To, co akceptowalne, to zły rejon, długo dojeżdżać do pracy. Młodzi już myśleli, że będą tak mieszkać u rodziców żony, aż zarobią więcej. Ale rodzice postanowili pomóc, wynajęli im mieszkanie, nie mówili dzieciom, żeby płacili, nie narzekali, że to drogie, sami opłacali i jeszcze pomagali pieniędzmi. Nie chcieli, żeby młodzi na oślep biegli do niepewnych ośrodków medycznych tylko dla pieniędzy, słowa słowi udawały.
Że nie zauważa, jak pomagają teściowie, choć doskonale wiedziała, dzięki komu młodzi mają możliwość mieszkać osobno. Elena Siergiejewna również niezmiennie zakładała buty na wysokich obcasach, zaglądała na pół godziny do dzieci, chwaląc syna, a potem spieszyła dalej. Czas przecież leci, musi zdążyć wszędzie. Tik-tak, tik-tak. Najpierw po parkiecie, potem po starej płytce w klatce schodowej. Potem po płytkach chodnikowych. Sekundy odbijały się od jej obcasów, jej życie nie stało w miejscu. Zawsze była czymś przejęta, na niej wiele się opierało w tym świecie. Ale jej największym osiągnięciem był syn. Dima był powodem do dumy. Był taki wspaniały, że nie przestawała go chwalić. W jej wyimaginowanym świecie było dwoje ludzi, którymi można było stawiać za przykład innym. Ona i jej syn. Po raz pierwszy synowa przełknęła urazę, gdy wyprowadzili się do wynajętego mieszkania. Kiedyś Elena Siergiejewna przyszła, gdy mieli u siebie gości. I przy wszystkich wypaliła, mój synek jest taki wspaniały, dzięki niemu mieszkacie osobno. Jak ci, Weronika, to masz szczęście z mężem? Synowej opadła szczęka, ale nic nie powiedziała. Dziewczyna nie lubiła stawiać ludzi w niezręcznej sytuacji i nie chciała, żeby teściowej było wstyd. Choć w tej sytuacji sama czuła się niezręcznie, jakby była balastem, który obciąża męża. I Dima sam pracuje, aby zapewniać rodzinie wszystko, czego potrzebują. Cóż, wytrzymała to. Czas pokaże, kto jest kim, teściowa nie będzie przecież zawsze przypisywać sobie cudzych zasług. Ale Elena Siergiejewna nie zamierzała odstąpić od swojej polityki. Rodzice Weroniki, widząc, że dzieci się starają, pracują, postanowili kupić im samochód. Małżonkowie w tym czasie zdali już prawo jazdy i korzystali okazjonalnie z wypożyczalni samochodów, dorabiali, wykonując zabiegi w domu. Samochód znacznie ułatwił im życie i oni, i teściowa to rozumieli. Teściowa czerpała z tego swoje profity. Znowu zaczęła chwalić syna i znowu przy obcych ludziach. Widzisz, kochanie, jakiego masz męża, zwróciła się do synowej. Teraz będzie cię wozić jak królową. Ale masz szczęście z mężem. I nic, że Weronika sama mogłaby się wozić. Oczywiście, wolała, żeby za kierownicą był mąż. Nie lubiła tego. Ale zasługi daj mi w tym, że w ich rodzinie pojawił się samochód, wcale nie istniały. Tak jak zresztą wina męża w tym, że jego matka przypisała mu te zasługi. Chociaż jak zwykle nie wszystko. Nie zapomniała się pochwalić, że to ona wychowała takiego wspaniałego mężczyznę. Syn milczał, a synowa znowu to wytrzymała. Z Dimą już kiedyś o tym rozmawiali. Mąż mówił, że matka jest na tym punkcie nienormalna.
Najwyraźniej to jest choroba i pewnie ma nawet swoją nazwę. Ale nikomu to nie przeszkadza w życiu i on nie zwraca uwagi na oświadczenia matki. I Weronika też próbowała tego nie zauważać. Elena Siergiejewna cieszyła się sukcesem swojego syna i nie przeszkadzało jej pielęgnować swojego ego. A młodzi ludzie tymczasem oboje ciężko pracowali, stawiając sobie za cel kupno własnego mieszkania. Pierwszy krok w tym kierunku już wykonali. Prawie uzbierali minimum na wkład własny. Ale tu znowu wtrącili się rodzice żony. Postanowili podarować swoją działkę. I tak z nią jest dużo zachodu, trzeba inwestować, bo domek wymaga remontu i trzeba dbać o działkę. A oni pracują. Muszą rozrywać się między domem a działką. A na emeryturze kto wie, czy będą mieli siły na to wszystko, lepiej teraz pomóc dzieciom. Pomoc była bezcenna. Młodzi ludzie mogli wziąć kredyt hipoteczny, a dzięki rodzicom żony raty nie były zbyt wysokie. Zakup mieszkania prawie pokrywał się z urodzinami Dajmi, więc małżonkowie postanowili połączyć je z nowym domem. I tu teściowa przesadziła ze swoimi chorymi fantazjami. Można było to wszystko zrozumieć i wybaczyć. Ale tym razem synowa nie wytrzymała. Tym bardziej, że gości było dużo, nie tylko krewni z obu stron, ale i przyjaciele Weroniki. W końcu ego ma nie tylko teściowa, pora by ją postawić na swoim miejscu. Tym razem teściowa postanowiła uroczyście wystawić swojego syna jako jedynego bohatera tej rodziny. Rozpoczęło się gratulowanie jubilatki, a potem szybko przerodziło się w śpiewanie dytyrambów na cześć Dimoczki. Teściowa stała z kieliszkiem i wygłaszała przemowę. Cieszę się, że moja synowa miała ogromne szczęście z mężem. Puściła łzę. Dimoczka wziął prostą dziewczynę z ulicy. I popatrzcie, gdzie teraz mieszkają. Mają wszystko, o czym mogą marzyć kobiety. Dima wiele osiągnął jak na swoje trzydzieści lat. Hurra! I duma z własnego dziecka matka zaczęła wyliczać wszystkie dobrodziejstwa, które jej syn przyniósł do młodej rodziny. Jest dobrym lekarzem, nie oszczędza się w pracy, przynosi dużo pieniędzy. Zapewnił rodzinie samochód i mieszkanie. Weronika zaczęła rozumieć. Okazuje się, że w tej rodzinie jest nikim. To wyłącznie jej mąż wszystkiego dokonał, a ją niemal z kosza wyciągnął. Przygarnął, ogrzał, ciągnie ją na swoich barkach. Rodzice dziewczyny też byli w szoku. Komu miło słyszeć takie rzeczy? Kręcisz się, wszystko robisz, a ktoś, kto nawet palcem nie kiwnął. Niewinnie trzepocze pomalowanymi rzęsami i oświadcza, że to wszystko zrobił ktoś inny. Doceniaj swojego męża. Surowo nakazała teściowa.
Wtedy synowa nie wytrzymała i też wstała. A ja go doceniam, powiedziała, ale bądźmy uczciwi. Wszystko, co mamy, to nie tylko zasługa Dimy. Zwłaszcza to mieszkanie, a to w większej mierze dzięki moim rodzicom. Im też należy podziękować. Ich też trzeba docenić. Poza tym ja też dużo pracuję i zarabiam nie mniej niż Dima. Weronika wypowiedziała wprost teściowej wszystko, co ją bolało. A Helena Siergiejewna patrzyła na nią, jakby usłyszała coś nowego. Ona wszystko doskonale wiedziała i jej bajki zawsze działały. Nikt nie protestował. Słuchali w milczeniu. A tu zostali zawstydzeni. I kto, synowo? Helena Siergiejewna oddała jej najcenniejsze, syna. A ona tak się odwdzięczyła. Prawdziwy szok. Takiego upokorzenia kobieta nigdy w życiu nie doświadczyła. Najgorsze, że nie ma jej co powiedzieć. Synowa już wszystko wypowiedziała. Więcej nie ma się czym chwalić. Chyba że jeszcze raz przypomnieć wszystkim, że Dimę wychowała matka samodzielnie. I to wyłącznie jej zasługa. Wyrósł na dobrego mężczyznę. Ale gdyby Helena Siergiejewna to powiedziała, wystawiłaby się na pośmiewisko. Przecież już wychwalała syna ze wszystkich stron. Powtarzać się byłoby niestosowne. Kobieta się zawahała, z nadzieją spojrzała na syna. Ale on też nie wiedział, co opowiedzieć. Rozumiał matkę i zgadzał się z żoną. Ostatecznie teściowa dumnie oświadczyła, że ma ważniejsze sprawy i odeszła z przyjęcia. Aby złagodzić niezręczną sytuację, jubilatka włączyła głośniej muzykę i nalała szampana. Zabawa trwa dalej, ogłosiła i podniosła swój kieliszek. Dima cały czas chciał znaleźć moment i porozmawiać z żoną o incydencie. Ale Weronika krzątała się, podawała coś gościom i on już zapomniał o tej utarczce. Parapetówka trwała dalej. A teściowa sama sobie winna, że pozbawiła się możliwości delektowania się tymi szczęśliwymi chwilami życia rodziny. Synowej Helena Siergiejewna nie wybaczyła. Kobieta zerwała z nią wszelki kontakt. Weronika również nie dąży do naprawy relacji. Nie chce się poniżać. Ale nic nie da się zrobić. Po prostu udają, że siebie nawzajem nie ma.